No mamo, zobacz. Jeszcze. Siema majstry i majsterki, czym dziś palimy? Powtórzymy sosnę. Dlaczego? Ponieważ tamta była stara, taka, kto oglądał, taka troszeczkę spróchniała, ale patrzcie teraz na to. O kierba, co? Patrzcie, kurba. Pięknie wysuszone. Zaraz policzę, ile ma lat. Moment. No tak pod 30. Zobaczcie w ogóle, jak słoje lecą. Tutaj fajnie rosło, nie? Tu raptem już coraz jakby, wiecie, mniejszy przyrost i na końcu jaki przyrost. Milimetry praktycznie, nie? Ciekawe, czemu to się tak porobiło. I teraz tak. Pisał tam jeden pan, o Jezus Maria, wykrzykników napierdolił tyle, rozumiecie? Że gorzej się pali, jak się porąbie i tak dalej. No kurba. Ja mam, nie przeklinam, kurba. Ja mam malutki piecyk. Wrzuciłem dwa takie krążki, zaraz wam pokażę. No i resztę porąbię na górę, nie? Także no kurba. To nie jest wielki piec, żebym wkładał takie, wiecie, z 10 na raz, albo długości takich, nie wiem, kurba, po 50. <laughs> Dobra, porąbię to, moment. O, takie sztapeczki sobie porobiłem. Elegancko. Ale na koniec potem wrzucimy jeszcze takiego kołka, nie? No dobra. No to jesteśmy już w Bangladeszu. 10:30, 14, 6 stopni jest, wieje, jak widać dzisiaj. Centralnie tutaj to wszystko naciska, nie? A nawet troszkę dalej, dzisiaj ze smartfona, nie z kamery tamtej. I patrzcie, dwa duże i to jest praktycznie koniec, nie? Bo tu jest zaraz ten deflektor do góry co leci. Czyli ostatecznie można jeszcze byłoby o, tą stroną, czy tą, nieważne, poukładać. O, cyku pyku. I na rozpałkę na górę. Nie, dobra, widzicie, że już za ciasno jest, nie? To będzie potem na dokładkę, zobaczymy. Albo zostawię sobie na wieczór. Pytanie było o wentylator. Jeszcze raz pokażę. On lewo-prawo rozdmuchuje, jak już powiedzmy z godzinę, półtorej palę, nie? To potem zrównuje ładnie temperaturę. Ile tu jest? No, 15 stopni. Lewo-prawo on ma. Jakieś tam czasowo można ustawić. Fajna sprawa. Widziałem, że Eberg już ich chyba nie robi, ale inna firma przechwyciła, wiecie jak to jest, nie? No i teraz przydałoby się znaleźć tutaj, rozumiecie, podpałeczki trochę. Muszę kupić rozpałkę jakąś, wiecie o co chodzi. Żeby się z tym nie pierdzielić. O, trochę tam poukładać u góry. Dobra, rozpalę i wtedy wam pokażę. O, cyku pyku. Trochę tutaj poogniować. Pamiętajcie, że na duży opał starczy, jak od góry rozpalacie, nie dymicie tak.
Już nie jedną osobę namówiłem, w sumie to tysiące osób, jak też w kotle paliłem. Najlepszy sposób, naprawdę. Oczywiście drewno suche, a nie jakieś tam, wiecie, mokre, kurczę. No i dobra, to się powinno rozpalić już spokojnie, nie? 5 minutek później zobaczcie, jak już się ładnie goni od góry, nie? Jak masz tam majster, tam wy ze Śląska mnie oglądacie, jakiś konkret węgielek. Dogadamy się jak coś kierba na testy, jakieś tam. Tej kurda z 5 kilo wystarczy, nawet nie. Patrz to kierba. Łopanie. Łocie. Patrzcie majstry, majsterki, 10:50, nie? Widzicie, jak spada sobie? Od góry tam leci i pali się odgórnie elegancko, nie? Można już przytegować. Z początku mam otwarte, nie? Zobaczcie, jak ciągnie, nie? Przymknę i jest spokój. Ale tu jeszcze można odkręcić tlen główny od dołu, co podaje. Chociaż, czekajcie, zakręcę. Będzie raz, tam dwa i starczy, nie? No i tak powolutku się ładnie będzie palić i palić. Wiadomo, jak się otworzy, dać od razu w piździec, no to szybciej się to spali, nie? No, także taka sytuacja. O, widać starego dziada tam. <laughs> 10, Artur mówi, daj sośnie trochę więcej powietrza. No mam, zobacz, odkręcone. To jak powiedzmy, jak napisałeś mi tam Messenger, to mówię, dobra. No i tak się pięknie pali cały czas, zobaczcie. Czekaj, pyku. 17 stopni. A tam sięgnie? Jakościowo coś będzie widać? 16,5 pokazuje. Nie wiem, czy widać, ale chyba za bardzo nie widać. No, herbatka się grzeje. A jakby tak tutaj ziemniaki, talarki położyć, co wy na to? I co, słowo się rzekło, nie? Co to będzie? <laughs> Wyjdzie to? Ty, pa.
Będziemy próbować.
Słyszysz?
No.
Syczy.
Skwierczy.
To stare, dobre czasy, tak się robiło na takich westfalkach, czy jak to się nazywało, takie kuchnie kiedyś mieliśmy stare. Tylko że kładło się bezpośrednio, nie chcę tego piecyka brudzić. A zobaczymy. Ej, rzępi coś. <laughs> Co tam i tak się pali, sosenka pięknie, rozumiecie? Ale będzie wżerły, że ono chyba, że nie dojdą.
Ja już śniadanie jadłam.
No to ja zjem, ale ty zawsze próbujesz, no teraz jesteś w domu.
Aha. No to spróbuję.
Dobra, i czekamy, nie?
Wysypiemy, co?
A to dawaj. Dziś 11:20, zobaczymy, ile będzie się pichcić, nie? A jeszcze czekaj, zobaczymy pirometrem. Co to za przyprawa?
Do ziemniaków.
Ile tu? A, pazłotko będzie odbijać, nie? No koło stówy ma dekiel.
Co?
No bo nie da się czytać z tego.
O.
Dobra. Co to? Jakie?
Przyprawa do ziemniaków.
A tajskie? Nie.
Zaraz luz.
Dołożymy też? Jasny grom. <laughs> Jeszcze tajskie. Cyk, pyk. O yeah.
Czekaj, bo mam włosy.
Dawaj z włosami też tam.
Przesałam się.
Oj tam.
Awaria jest, wiecie, trzeba to podrywać wszystko i dać olej, nie? No, dobra. Psikaj, żono. Trzeba oleju dać chyba, na to wychodzi, chociaż trochę. No, nie wybuchło nam tu. Dobra. Teraz się może nie przyklei. Już no tak przywarło, że ledwo powyciągałem te talary. O. Dobra, może się tak nie poprzykleja teraz. Jak jest, wiecie, rzucone smaru. 11:30. Taka sytuacja. Tu zakręcone. Skwierczy. Wentylator 22 stopnie rozwiewa. Jolasia coś czyta. Herbatkę pije. Relaks, kierba. Ile tam? 18,7. Dopiero wentylator włączyłem, nie? Zaraz będę przerzucał te kurwa. Znaczy nie zaraz, muszą się ładnie podpiec. Ciekawe. Ciekawe! <laughs> 12 dobija, co nie? Ile mamy? 24. Czekajcie, otworzymy. Tak to wygląda. Kołeczki się ładnie palą. O, elegancko. A ciekawe jak dymi, nie? Ciekawe jak dymi. Czekajcie, kurwa. O. O! No tak mało widać, chyba że nie widać na filmie, nie wiem.
Dla ciebie robi.
No, zaczyna się. Gnom. Tam siedzi następny. Joli się nudzi, widać. <laughs> No, talareczki jeszcze trochę, nie? No panie. Aktualizacja, godzina 12:15. 23,6 jest tam, tu mamy 26. Ziemniaczki próbujemy, Jolasia, bierz. O, ale zrobimy wam teraz smaka trochę. <laughs> Takie frytki na sucho.
Ła.
No gorące, także zaraz zniknie. A jak tu wygląda? Patrz dalej. Ło!
Zadymiorze.
Moment. Kurde, nie ma co przy wentylatorze otwierać takiego, wiecie, piecyka, bo to wydmuchuje wszystko, nie? Tak to wygląda obecnie. Łe, to jeszcze z godzinkę spokojnie, nawet nie. No przy otwartym cały czas dole. Dobra, my żremy, a potem zarzut będzie następnego.
Dobra.
<laughs> Dobra, godzina 13 dochodzi, nic nie dokładałem. Ile tu mamy stopni? 25. Zobaczcie, elegancko. Kolejne talarki wrzucone. No, 23,6 standardowo. Przyjemnie. Można sobie siedzieć, nie? Pali się dalej. Zobaczcie. Takie dwa kawałki. To się było, przydymiło mnie się. Ciekawe jak otworzy drzwi. Wróć okno. Bo to czasem pomaga, a czasem nie pomaga.
Dymi się dalej tam. Dobra, tak o, tak wygląda. Ty, bo to sosna, ona lubi się dymić. Dobra, kończę. Tyle, następny test, o właśnie. Teraz tak, tu coś mam i tu coś mam, po dwa rodzaje drewna. Którą pakę otwieramy następną? Jaramy. Do następnego.